Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy słuchacze, Kościół Święty, który jest naszą Matką, w drugą niedzielę po Bożym Narodzeniu daje nam, chrześcijanom, fragment Ewangelii według świętego Jana, a właściwie sam początek tej Ewangelii, zwany prologiem. Jest to stosunkowo trudny tekst. W polskim tłumaczeniu zaczyna się on od słów: Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Słowo to Jezus Chrystus, który jest światłością i którego nie ogarnia ciemność. W przytaczanym tekście pojawia się imię Jan, człowiek posłany przez Boga. Chodzi tu oczywiście o Jana Chrzciciela, syna świętej Elżbiety, tego, który już w łonie swej matki rozradował się w Duchu Świętym podczas nawiedzenia przez Maryję swej kuzynki Elżbiety. Jan Chrzciciel był prorokiem. Urodził się pół roku przed narodzeniem Pana Jezusa. To on powiedział o Jezusie, gdy ten przybył nad rzekę Jordan: Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Dalej padają ważne słowa. Na świecie było Słowo, czyli Jezus Chrystus, lecz świat go nie poznał. Współcześni Jezusowi mieszkańcy Galilei, Judei i okolic niejednokrotnie nie rozpoznali w mistrzu z Nazaretu obiecanego Mesjasza, Zbawiciela świata, zapowiadanego przecież przez proroków w Starym Testamencie. Byli jednak tacy, którzy uwierzyli. To o nich ewangelista Jan pisze. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. I my, współcześnie żyjący chrześcijanie, jesteśmy tymi, którzy przyjęli Słowo, a więc dziećmi Bożymi. Nie zasmucajmy więc naszego Ojca, który jest w niebie, poprzez powątpiewanie w prawdę, którą głosił Kościół Święty, prawdę Ewangelii. Szczęść Boże.